Witam, witam Was, drogie baranki. Zapraszam Was na przekaz na miesiąc maj. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. E, zwrócić uwagę na swój ascendent, Księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, a także na znak wedyjski i oczywiście na inne planety w horoskopie urodzeniowym. E, ja zapraszam Was do polubień, do subskrypcji, do komentarzy, jak i oczywiście do czytań indywidualnych. Łapki w górę, komentarze, oczywiście suby mile widziane, nawet i wskazane. No to dzięki Wam ten kanał się rozwija, tak? I dla Was te przekazy mogę robić. Tytuł na ten miesiąc: Miłość własna. Drogie baranki, niech runie mur, który oddziela mnie od mojego wrażliwego wewnętrznego dziecka. Pragnę zadbać o siebie jak nigdy dotąd. Miłość do samej, do samego siebie jest na pierwszym miejscu, by móc być dla innych. Pamiętajcie o tym, tak? Nie poświęcać się z własnym kosztem. Mhm. Więc zobaczmy, jakie energie się dla Was pokażą, baranki, na maj. Piękny miesiąc. Piękny, wspaniały miesiąc. Jak Wy się przedstawiacie? Oj, karta diabła. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka pucharów. Dwie karty. Co jest tego podstawą? No, trójka pentakli i trójka pucharów. Co odchodzi? Dziesiątka pentakli. Mhm. Co w głowie? Piątka pucharów. A no, jakiś zawód. Co przychodzi? Dziesiątka mieczy. Zobaczcie sobie rybki, bo to z wedyjskiego też. Mhm. Myśli i uczucia, kapłan. Mhm. Co z otoczenia? To sobie weźmiemy tak. Z otoczenia as mieczy. Nadzieja, obawy. Królowa pucharów. I wynik. Jakiż to będzie?
Ósemka pentakli. No i tu koło fortuny. No raz u góry, raz na dole, tak jak to w życiu bywa, tak? Coś być może z losu jest dla Was pisane. Piątka buław, jakaś walka, jakieś starcia, być może wewnętrzny konflikt macie, tak samym samym sobą będziecie mieć, lub jakieś takie energie z otoczenia, lub jakiś konflikt właśnie w otoczeniu się pokazuje. <clears throat> Ale talię dopowiadającą mam, to możemy zaczynać. Oj, już mi się rycerz pucharów mi się od... przekręcił. Więc Wy przedstawiacie się jako karta diabła, zodiakalny koziorożec, tak? Drogie barany, to może być przypływ gotówki, ale tutaj też i chęć pożądania, namiętność, pasję, używki różnego rodzaju, manipulacje lub otoczenie też takie może być, bo tutaj wychodzi naprzeciw szóstka pucharów, czyli coś z przeszłości, tak? To może być osoby z przeszłości, tak? Mogą się pokazać właśnie pod tym względem. Zobaczmy, co talia dopowiadająca powie, tak? Jakie karta czwórka buław, zakończenie jakiegoś cyklu. Być może uwolnicie się z jakichś toksycznych energii lub właśnie z takiego też i otoczenia, tak? Tylko wyjdźcie, proszę Was, z energii iluzji, rozmarzeń, bo tutaj zbyt wiele wzięliście na, na siebie, tak? A tym bardziej pod względem uczuć, jeśli macie do czynienia z osobą, drogie barany, tak? Lub to może być wasza energia, rycerz kielichów, to jest osoba wiecznie zakochana. Ona lubi być w takiej energii, tak jak ryby skorpion. I moje drogie barany, tutaj może być zabawa, mogą być hulanki, swawole, tak? I to właśnie, no, takie energie się pokazują na ten czas. Co wchodzi naprzeciw? Przeszłość. Sprawy związane z przeszłością. Ktoś może z przeszłości powrócić, wspomnienia, osoby, a być może też i sprawy związane z dziećmi, tak? Też tak może być. Karta mocy, karta lwa, karta siły, tak? Zrównoważyć energię swoje przede wszystkim, odpowiednio wykorzystać, bo to też jest energia pożądania kogoś, być może też i z przeszłości, może o kimś marzycie, tak? No, Królowa Pentakli, byk panna koziorożec się rysuje też i takiej kobiety, tak? Która umie zadbać o swoją stabilizację, która dba o rodzinę, o dom i lubi pomnażać to, co ma. Tylko ona chwilowo się cieszy tym, co ma, tak? Ale taka energia się pokazuje, takiej też i osoby. No i w tym kierunku mogą być działania. W tym kierunku mogą być działania. Co jest tego podstawą? Rozpoczęcie czegoś nowego. Tylko że tutaj jest energia tak jakby zabawy. Właśnie tutaj pokazuje się dużo zabawy, rozpoczęcia czegoś nowego, ale też i tworzenie czegoś nowego. Tak, Jakby spełnianie własnej przyjemności yy, razem, ale też uwaga na osoby trzecie. Tutaj są osoby trzecie pokazane, tak? Zobaczmy dlaczego, bo to jest i trójka pentakli, i trzy puchary. To tak jakby był jakiś naprawdę trójkąt. Tak, ktoś z przeszłości, jak powiedziałam, tutaj przeszłość i tutaj ktoś z przeszłości o kimś, o kimś marzycie, tak? Gdzie wcześniej były zdrady, coś jakby było pozostawione lub wy pozostawiacie, tak? Budowanie czegoś być może też mhm, pod względem stabilizacji, że tu jakieś po prostu były takie sytuacje lub będą, tak? Mhm. Tak się to pokazuje. Ktoś jakby dla kogoś był wyborem. Widzicie, po raz kolejny rycerz pucharów, rak, ryby, skorpion się pokazuje. I energie właśnie trójkowe, niestabilne. Co odchodzi do, do przeszłości? Dziesiątka pentakli. To jest stałość materialna, tak? To są zasoby tego, co już wy ustukaliście, co sobie pomnożyliście z przeszłości, to to odchodzi zaburzone, to zostaje u was. Strefa materialna, dobrobyt, status, to zostaje po prostu przerwane. Dlaczego? Zaburzona. Bo jakieś tajemnice. Coś było ukrywane. Coś, co was być może zaciążyło, tak? Co was trzymało, blokowało w klatce. Coś się tutaj takiego pokazuje, no, że po prostu musieliście, tutaj wam radzę oszczędzać, tak? Nie wydawać pochopnie pieniędzy. Tutaj mogą być jakieś sprawy prawne, urzędowe, tak? Coś może wyjść na jaw, jakieś oszustwa nawet. Jeszcze jedną kartę dołożę. Drugie barany. Widzicie? No, chciał, nie chciał. Rycerz kielichów, rak, ryby, skorpion. Jakieś osoby. I zobaczcie, i diabeł po raz kolejny. Jakieś manipulacje pod względem uczuć, tak? I przez to <laughs> jeszcze mak. No to nic dodać, nic ująć. Tutaj po prostu takie sytuacje się pokazują. Przede wszystkim kierować się rozsądkiem. Kierować się rozsądkiem, wchodząc w coś nowego. Tak, bo tutaj pokazane są zdrady, oszustwa, tkwienie w iluzji, manipulacje. I tutaj osoby trzecie. Osoby trzecie, drogie barany. No. Tutaj jest karta mocy, karta siły. <sighs> Jakieś tajemnice wychodzą na, na wierzch pod względem pieniędzy, pod względem zasobów, być może waszych materialnych, tak? I tutaj wasz status jest po prostu stratny, bo one zostają odkryte. I co to jest? Piątka kielichów w głowie, tak? No rozżalenie, żal po stracie, ale zawsze w piątce kielichów dwa kielichy zawsze stoją pełne, tak? Czyli kolejne możliwości, które macie od losu. No królowa buław. Królowa buław to jest energia e, Kochanicy, jak i czarownicy, ona wie, czego chce, ona wie, czego pragnie, tak? Ale tutaj właśnie żal być może po takiej też i osobie. I tutaj mogą być konflikty. Właśnie piątka buław i tutaj jest piątka buław. Konflikty z tego powodu, tak? Zodiakalny lew. Bo co? Bo jakieś oszustwa, kłamstwa wychodzą na jaw. Karta złodzieja. Siódemka mieczy. Karta złodziejaszka. Przede wszystkim kierować się miłością sami do siebie. Tak już jest tutaj pokazane. Wchodząc w coś, bo tutaj ktoś was oszuka. I to macie energię zwycięstwa. Coś, no, energia barana, tutaj wasza energia. Jako męża, jako partnera, tak, jako szefa. Tutaj jest wasza energia pokazana. Mhm, by utrzymać tą równowagę. Zbieranie wiadomości, dowiadywanie się i działanie w tym kierunku. Tylko oczywiście, no, tutaj mogą być jakieś sprawy jeszcze prawne, tak? Yy, może nawet i sądowe. Weźcie to pod uwagę. Co przychodzi? Dziesiątka mieczy. Tutaj będziecie w bardzo ciężkiej energii, takiej już, która was dobije. No to jest najcięższa chyba energia w kartach tarota, tak? Jak dla mnie dziesiątka mieczy to jest coś najgorszego, no bo dziesiątka buław, no to już gorzej być nie może i widzicie, to jest wasza energia cesarza. Musi być, musicie być stanowczy, jeśli to jest wasza energia, tak, lub to może być i energia z osoby, z której możecie mieć do czynienia, energia pewności siebie. <coughs> Jako mąż, jako partner, jako szef musicie postawić jasną granicę, wiedzieć, czego chcecie, tak? To jest energia pewności. Przemyśleć swoje działania, które wam przyniosą korzyści na przyszłość, tak? Którą drogę obrać, co robić. Królowa Pentakli, byk, panna, koziorożec. Z taką kobietą możecie mieć do czynienia, której jest tak ciągle mało, tak? I ona by chciała pomnażać po prostu te zasoby, które już ma. I przez nią być może też i takie straty finansowe możecie mieć, bo to jest piątka pentakli, energia strat. Lub ta kobieta pomoże wam wyjść z tej energii strat, której będziecie, poprzez yy, tutaj co było, co odchodzi do przeszłości, tą stratę pod względem materialnym, tak? Taka kobieta może wam pomóc, tak? By pozostawić właśnie te dziesięć buław czy dziesięć mieczy, które was dobiją. Właśnie, kapłan, to są schematy etyczne, moralne, zasady, tak, którymi się kierujemy w życiu. To są też i takie stare struktury, które, które no po prostu już niekiedy trzeba porzuci-, porzucić, wyjść ze strefy komfortu, by coś zmienić. I to są właśnie, spojrzeć właśnie z innej perspektywy, jak ten wisielec, na tą sytuację, w którą się znajdziecie, tak? Ech. I tu jest zakończenie, otwarcie się na możliwości, zakończenie tego cyklu. Macie kartę gwiazdy opiekunów duchowych z góry. Mhm.
Dlatego w takiej sytuacji, jakiej się znajdziecie, tutaj są jakieś przepisy prawne, jakieś ustawy, jakieś być może zasady, tak? Również to może być i starsza osoba, ale spójrzcie na tą całą sytuację, w której się znajdziecie, bo tutaj z otoczenia przychodzi as mieczy, podpisywania umów, yy, spotkania, tak samo jak i sprawy sądowe, tak? Tutaj jest jasno pokazane. Mhm. Zobaczmy dlaczego. Z otoczenia as mieczy. Zobaczcie, po raz kolejny yy, karta świata. I tutaj macie yy, kartę uleczenia, tak? Yy, czyli uwaga też i na różnego rodzaju choroby. W podróżach, jeśli będziecie, tak, podpisywać jakieś umowy, też czytajcie wszystko drobnym drukiem, bo to jest wyruszenie. Być może gdzieś będziecie podpisywać, podpisywać jakieś kontrakty, jakieś umowy. Yy, uważajcie też i na drogach, bo tutaj właśnie jest tak też pokazane. W kwestii uczuć, no ja tutaj widzę, że będziecie spełnieni, tak? Bo coś się wyda, coś się wyrówna. Mhm. I no tutaj uwaga też na młodego człowieka, który y, może mieć zbyt wiele y, zachcianek i może od Was ściągnąć pieniądze pod tym względem, drogie barany. Mhm. Tak. Tu do Was przychodzi właśnie Wasza nadzieja i obawy. Królowa Kielichów, rak, ryby, skorpion. No tutaj energia jest raka, tak? Yy, kobieta, która się poświęca dla miłości, która jest empatyczna, yy, czuła, tak? Zaradna zarazem. Z taką kobietą możecie mieć do czynienia. I macie być może nadzieję. No dziewiątka mieczy, obawiacie się czegoś, tak? Że być może coś nie wyjdzie lub to jest wasza energia. Tak bardzo y, uczuciowo, tak? To jest pokazane, że tutaj być może ktoś jest niedojrzały pod tym względem, bo tutaj są pokazane cały czas manipulacje. I to może Was po prostu dobić, jakieś toksyczne energie, chęć pożądania, namiętności. Mhm. Tak, król buław, to jest stanowczość, zaborczość aż wręcz pokazana, a nawet i agresja, dlatego też na to zwróćcie uwagę, bo tu jest, no, ktoś z przeszłości. Mhm. Tutaj jest pokazany ktoś z przeszłości. Sama karta mi pokazała, no. Ktoś z przeszłości, ktoś taki może być właśnie o takiej energii. Na końcowym wyniku macie ósemkę pentakli, czyli jednak te umowy, które podpiszecie, tak, przyniosą Wam korzyści. Wy będziecie się skupiać na pracy.
Mhm. Tutaj też być może ktoś Was ostrzeże przed utratą y, właśnie tych zasobów, y, że Wam się uda po prostu z tego wyjść. Wy osiągniecie stabilizację, równowagę i tak zwany balans, tak? Y, tutaj uwaga też na konflikty, tak? Też i na bicie się po prostu z myślami lub obawami, jak też pokazuje ta piątka buław. Ale tutaj podpiszecie dobre kontrakty, które Wam przyniosą korzyści. Jest pokazana właśnie równowaga i w ten sposób wy porzucicie już tą energię, która Wam nie służy, która Was męczyła, która Was przytłaczała. A co będzie tego, do tego pomocą? No, wyjście być może z energii strat, tak? Jest pokazany wybór pod względem uczuć i miłości. Pod względem uczuć i miłości jeszcze będziecie mieć jednak jakieś konflikty, jakieś, bo być może zobaczycie, że właśnie poprzez manipulację, poprzez pożądanie te właśnie straty pieniężne były, a nie tworzy się związku przede wszystkim na pasji, na namiętności, lecz na zaufaniu, wyrozumiałości, tak? I tym bardziej szczerości, zaufaniu. Mhm. Jeszcze jedną kartę dla Was wyciągnę, baranki. No, nie działać pochopnie. Wiele możliwości się dla Was otwiera, tak? Tylko po prostu yy, uważajcie, komu ufacie. Uważajcie, zwracajcie uwagę na to, komu ufacie, tak, co podpisujecie, a tym bardziej do kogo się otwieracie pod względem y, uczuć. To na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.